Ubezpieczenie pod kredyt. Czy to ma sens? Tak, ale pod kilkoma warunkami. Zapraszam. Czy wiesz, że banki najczęściej wymagają ubezpieczenia na niepełną kwotę zaciągniętego kredytu? Wyobraźmy sobie sytuację, że zaciągasz kredyt na przykład na 300 tysięcy złotych. Bank wymaga dostarczenia polisy na 60 tysięcy złotych. Co z pozostałą kwotą kredytu? Co w przypadku poważnej choroby? Czy myślałeś, kto będzie spłacał za ciebie kredyty? Taka nagła sytuacja może nadszarpnąć domowy budżet. Czy w przypadku śmierci twoi najbliżsi będą w stanie pokryć zobowiązanie? Zobacz, już dwie rzeczy przy wyborze ubezpieczenia pod kredyt mogą sprawić, że będziesz spokojnie patrzył na jutro. Zadbaj o nie już dziś.